Witam serdecznie. Kolejny garść przemyśleń. Znowu jadę, mam chwilę, żeby coś w spokoju nagrać. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo mam straszny mętlik w głowie. Tysiące rzeczy mi się kołaczą, a trudno to później przelać w jakieś sensowne nagranie. Tak czy owak, od lat zastanawiam się nad tym, jaka jest naprawdę droga człowieka na tej planecie. Kim tak naprawdę jesteśmy, co warunkuje naszą egzystencję tutaj w tym otoczeniu. Zofia Nałkowska, tak? To mój ulubiony cytat. To ludzie ludziom uczynili ten los. No i to jest prawda. Programuje się nas na to, żebyśmy byli niewolnikami. Niewolnikami w pewnej przenośni, bo niewolnictwo, przynajmniej tutaj w naszym obszarze kulturowym, takie jak znamy z telewizji, z filmów, w zasadzie nie istnieje, chociaż to też nie do końca prawda, bo cała masa ludzkiego śmiecia żyje ze zniewolenia przykładowo kobiet, które sprzedawane są do burdeli, z niewolnictwa dzieci, ale ogólnie rzecz biorąc chodzi mi bardziej o takie niewolnictwo mentalne. Od lat już zacząłem się zastanawiać, dlaczego żyjemy pewnymi schematami. Włączamy sobie telewizję, tak, i z tej telewizji leje się do nas tak naprawdę czysta, czysta propaganda, to może złe słowo. Czym się nas karmi w telewizji? Większość filmów, seriali opowiada o jednym, tak? A jest to zazwyczaj jakaś historia z przemocą w tle, z jakąś wielką miłością. Amerykańskie kino to oczywiście kino sukcesu i propagandy, czyli wszelkie filmy w stylu Pearl Harbor, który notabene kiedyś bardzo lubiłem. To były jeszcze czasy, kiedy wielu rzeczy nie rozumiałem. I tak się robi z tych złoczyńców zbawicieli świata. Praktycznie każdy jeden film amerykański polega na tym, że ten zły człowiek to jest Rosjanin, tak, Rosja, tamte kraje wschodnie, a wybawcą świata jest zawsze jakiś cudowny amerykański policjant, żołnierz albo jakiś Rambo. Rodzimy się, rodzice nam Włączają telewizję, dają w tej chwili tablety, za moich czasów nie było jeszcze takich sprzętów. No a tam już w bajkach sączy się nam do głowy te same schematy. Te bajki nie traktują o tym, jak należy żyć godnie, jak powinien człowiek się względem człowieka zachowywać, tylko traktują o tak naprawdę bardzo często przemocy, o jakichś dziwnych zachowaniach. Mają rozbuchać w nas od maleńkości konsumpcjonizm. Później dorastamy, przechodzimy przez okres jakiejś fascynacji coraz to nowszymi arcydziełami w cudzysłowiu. No i tak sobie analizując to wszystko, dochodzę do wniosku, że no nie sposób być w tych czasach do końca normalnym człowiekiem, tak? No bo rodzimy się w teorii czystym płótnem, które gdzieś powinien jakiś malarz w postaci naszych rodziców sensownie zamalować, tak? A to, co nam się wgrywa, przychodzimy na świat, jesteśmy takim pustym pendrive'em, tak? Oczywiście mamy tam jakieś podstawowe odruchy, instynkty, ale to, kim będziemy w przyszłości, warunkuje bardzo wiele rzeczy. Począwszy od chemicznej kastracji od maleńkości, bo w pierwszej dobie szczepi się już dzieciaki z syfem. Ci, co mnie znają, wiedzą, jaki mam stosunek do szczepień i ogólnie do tej całej, całej Big Pharmy. To jest temat na oddzielne nagranie, więc rozwinę to kiedyś przy okazji. Potem daje się nam chemię w jedzeniu, to nas też warunkuje bardzo mocno. Ja pamiętam za moich czasów, ja tam się urodziłem w latach, powiedzmy w połowie lat 70. Pamiętam, że było, jak dorastałem, sporo takich prawdziwych facetów, tak? Ten facet nigdzie nie chodził na żadną siłownię, nie trenował specjalnie niczego, a to był taki typowy chłop, tak? Łapa jak bochen chleba, silny jak tur. A w tej chwili co? W tej chwili następuje zniewieszczenie naszego gatunku męskiego. Chemia, która bardzo często udaje różnego rodzaju hormony, i to dość skutecznie powoduje, że z facetów robią się takie pizdeczki w rurkach. Coraz mniej takich chłopów na schwał, tak aż ten testosteron kipi, coraz więcej takich jakichś miernot, które chodzą poubierane jak jakieś pizdusie, jakieś Justiny Biebery. We łbie tylko pstro, chodzą z tymi jakimiś elektronicznymi fajkami i myślą, że są cool. Od maleńkości się nas programuje. To programowanie doprowadziło do tego, że myśmy już globalnie chyba zatracili zdrowy rozsądek. Oczywiście zdrowy rozsądek to jest też pojęcie bardzo rozległe, tak? Zauważcie, co się wydarzyło parę lat temu. Bo to, co dzisiaj widzimy tutaj na naszych ulicach, w tej całej propagandzie, mistyfikacji z tym wirusem i z tym wszystkim, World Trade Center, początek wielkich przemian na świecie, tak? Pamiętam, pracowałem wtedy w Gliwicach w serwisie samochodowym, pamiętam, słuchałem tych początkowych relacji w radio, tak? Jakieś samoloty uderzyły w wieżę, tak? Wieże się zawaliły, terrorysta, jakiś Bin Laden, który siedzi sobie gdzieś tam w górach, w turbanie i steruje całym światem, zaatakował wielką Amerykę, która wydaje miliardy na zbrojenia, ma najnowocześniejszy sprzęt. Akurat w ten dzień nie poderwano myśliwców, akurat w ten dzień albo w przeddzień były prowadzone jakieś ćwiczenia symulujące właśnie tego typu atak, czyli rozbicie samolotów o budynki. Ludzie popatrzyli w telewizję, działało się dokładnie to samo, co dzieje się teraz, tak? Gdzie nie włączyliście jakiego kanału, to to samo. Jakieś wyrwane z kontekstu urywki, jakieś lamenty, jakieś płacze, jakieś rozważania, napędzanie strachu w ludziach, podjudzanie jednego przeciwko drugiemu. Jaką konsekwencję to miało, no to ci, co obserwują trochę życie baczniej niż przeciętny zjadacz chleba, widzieli, tak? Zniszczono piękny kraj, napadnięto na ludzi, wymordowano miliony, miliony, dosłownie miliony. W imię krzewienia amerykańskiej demokracji wprowadzono Patriot Act, to się chyba tak nazywa, czyli tak na dobrą sprawę od tamtej pory mogą sobie pod przykrywką terroryzmu przetrzymywać kogo chcą, jak długo chcą, bez postawienia zarzutów. Stąd mamy tam więzienia takie jak Guantanamo, stąd mieliśmy talibów w Klewkach, tak. Śmiano się z świętej pamięci Andrzeja Leppera, który w Sejmie powiedział, że do Polski przylatują talibowie. Robiono z tego człowieka wariata. Ja tego człowieka darzę od zawsze praktycznie ogromnym szacunkiem, bo był to człowiek, który mówił w prosty sposób, ale to, co mówić powinno się. No i śmialiśmy się z niego. Co się potem okazało? Były, być może nawet są do tej pory tego rodzaju więzienia tutaj u nas w kraju. I tak to trwa do dziś. <clears throat> 9/11 rozpętało falę tego gówna, które nas tutaj w tej chwili otacza. Bardzo dużo tak zwanych operacji fałszywej flagi, jakieś pseudoataki terrorystyczne, gdzie przyłapywano gówno media, nie będę nigdy już mówił media, bo to są gówno media, szambo medialne na kłamstwie, na symulowaniu. Później jakieś za Syrię się wzięli, tak? Jakieś pseudoataki chemiczne, kiedy Assad miał mordować ludność własnego kraju poprzez ataki niedozwoloną bronią chemiczną. Łapano się, znaczy łapano tych gadów z mediów na tym, że Że były to udawanki, że dzieci specjalnie jakby przymuszano do płaczu, robiono jakiś teatrzyk, po prostu teatrzyk. Okazało się, że broń, która teoretycznie miała gdzieś tam zabijać, była albo nie pochodziła z rąk Assada i wojsk jemu podległych, albo wręcz dochodziło do kuriozów takich, że tutaj atak, na świeżo relacja z ataku, gdzie przyjeżdżają służby, które mają tym ludziom pomagać, chodzą bez masek, bez kombinezonów, bez niczego i im się kurwa nic nie dzieje. Tamci umierają, a ci sobie chodzą. No tak samo jak u nas. Koronawirus wszędzie biega dookoła. Już ostatnio też znajoma udostępniła taką grafikę, gdzie bodajże chyba jakiś widok na jakąś ulicę w Nowym Jorku i pełno tych takich tych graficzek, takich tych ciulstewek koronawirusowych, no i stay home, zostań w domu, no. Pewnie pozamykajmy okna, pozatykajmy wywietrzniki, to wszędzie po prostu się unosi, wejdzie do każdego domu i nas pozabija. Także programuje się nas od wielu, wielu lat. Co gorsza, to jest chyba najbardziej przerażające w tym wszystkim, dla mnie osobiście, nurtuje mnie takie pytanie. Co sprawia, że człowieka można nazwać mądrym, wykształconym? Tak wielu wykształconych ludzi, których ja tutaj gdzieś w okolicy znam, jest jednocześnie tak ograniczonych, tak zafiksowanych na tym punkcie widzenia przekazywanym im w szkołach, na uczelniach, że oni nie dopuszczają do siebie myśli, że może być coś innego jak to, co pokazane jest w telewizji. Panikują, chodzą w tych maskach, w rękawiczkach, cudują, patrzą na człowieka, jak człowiek idzie, do nich się uśmiechnie. Chodzimy teraz tam, powiedzmy, nielegalnie na spacerki gdzieś tam, mijamy się z ludźmi, ja jako człowiek nauczony po prostu kontaktu z drugim człowiekiem mówię dzień dobry, uśmiecham się. Niektórzy to kurwa w panikę prawie wpadają, jakbym im miał dzieci pomordować. Co sprawia, że człowieka można nazwać mądrym? Bo na pewno nie wykształcenie. Ja oczywiście nie chcę tutaj obrażać wszystkich, którzy mają wyższe studia i tego typu rzeczy, bo jest też gro ludzi bardzo mądrych. Ale niestety system edukacji to jest kolejny program, łącznie z telewizją, z religiami. To jest program do tworzenia tak zwanych trybików, które się sprawdzą w korporacji, do wypełniania rozkazów, tak? Nie masz się zastanawiać, czy to, co robisz w tym sanepidzie, jak pójdziesz tam z wyższym wykształceniem, czy ty nie masz mieć chwili refleksji w głowie, czy twoje zadanie powinno polegać na tym, żeby ścigać rodziców, którzy nie chcą słusznie szczepić swoich dzieci w obawie przed ich zdrowiem, a na przykład Czy nie powinieneś w tym momencie zająć się producentami tak zwanej żywności, która jest przepełniona chemią, gównem, glifosatem, jakimiś ulepszaczami, jakimiś, no to po prostu to jest to, co nam się serwuje w sklepach, to jest kolejny Matrix, tak? My chodzimy do tych marketów, kupujemy tą żywność i większość ludzi nie zada sobie nawet chwili na refleksję, co to jest, skąd to się wzięło, tak? Czy to może jest szkodliwe, czy jak będę to jadła ja albo dawała swoim, czy dawał swoim dzieciom, to je po prostu powoli zabijam. Mnogość nowotworów w tym kraju przeraża. Wejdźcie sobie, poszukajcie statystyk. Setki tysięcy ludzi w tym kraju umiera rok w rok na nowotwory różnej maści, tak? Każdy z nas ma w rodzinie. Ja też niedawno straciłem bliską mi osobę na nowotwór. Ale nikt nie ogłasza pandemii, tak? Nikt nie ogłasza epidemii. Ba, co się robi? Dźwiga się po stokroć normy promieniowania elektromagnetycznego tylko i wyłącznie po to, żeby umożliwić koncernom, korporacjom telekomunikacyjnym wejście na rynek z technologią 5G. Nagram też inny materiał na ten temat, tylko muszę sobie trochę usystematyzować wiedzę, którą posiadam. Tu pod przykrywką nocy, pod przykrywką wprowadzania zmian tej tarczy antykryzysowej, kurwa, jak słyszę te ich określenia, to mnie aż w dupie szczypać zaczyna. Tu nagle przegłosowują całkowite zniesienie jakichkolwiek pomiarów pól elektromagnetycznych i pod przykrywką koronawirusa jak gdyby uruchamiają całą machinę, że mogą ci teraz wejść na twoją prywatną ziemię, bo są już takie przypadki w Polsce. Jeżeli ktoś nie wie o tym, to niech się trochę ogarnie, bo może to ciebie, mnie, każdego z nas spotkać. No mnie może na razie nie, chociaż nie mam domku, ale mieszkam w bloku, ale mogą mi postawić nad samą głową antenę i sobie będę mógł pofikać. Są przypadki w Polsce, że wjeżdżają maszyny budowlane gościowi na plac, burzą płot, stawiają maszt i do widzenia. I możesz sobie gówno zrobić, bo ten kraj jest krajem niewolników, gdzie uchwalono takie, a nie inne prawo umożliwiające tak zwaną specustawę i ta specustawa umożliwia zrobienie tym kurwom co chcą. Po prostu co chcą. Od paru lat mamy też ustawę, to też mało osób sobie z tego zdaje sprawę, bo rozmawiam i w pracy, i ten to robią oczy. Ustawę polegającą na tym, że jeżeli dany bank będzie zagrożony upadkiem, bo jakiś bankster przegnie albo coś tam się wydarzy i są już takie przypadki w Polsce, jakieś banki spółdzielcze popadały, to tracisz cały majątek życia, który gdzieś tam zgromadziłeś i nie muszą ci kompletnie nic oddawać. Kompletnie nic. Czyli ty zapierdalasz jak ta mróweczka od maleńkości, Ciułasz sobie ten grosik po grosiku, uzbierasz sobie tam na bądź co, tak? Czy na dom, czy na samochód, czy tak po prostu. Nie wiem, dla jednego 5000 to jest dużo, dla drugiego 5 milionów. Nie ma znaczenia, jaką tam masz kwotę, to nie jest istotne. I nagle dup, nie masz nic. Takie prawo mamy. Ja wam powiem jedno, ten system prawny, który mamy w tym kraju, to jest usankcjonowane bezprawie. To nie jest prawo, tego nie można nazwać prawem. To jest co najwyżej usankcjonowane bezprawie. Lobbyści, koncerny powodują, że tak zwane prawo ustawia się tylko i wyłącznie pod nich. I to samo dzieje się w tej chwili, tak? Te wszystkie ograniczenia, nakaz chodzenia w maseczce, zakaz wychodzenia w domu, zakaz wychodzenia, nie wiem, na cmentarze. Ludzie, myśmy wszyscy zbiorowo powariowali, naprawdę, bo gdybyśmy żyli w kraju ludzi godnych, ludzi myślących, to już dawno, naprawdę dawno temu poszlibyśmy wszyscy na Warszawę i rozjebali te gówno tam w perzynę. W perzynę! Bo od tylu lat kopie się nas w twarz, po prostu z buta w ryj. A my, no właśnie, tu jest kolejny etap programowania ludzi, tak? Katolicy, większość kraju katolicka. Ja też urodziłem się, powiedzmy, katolikiem, nie miałem wyjścia, nikt mnie nie pytał. Wierzę w jakiegoś tam stwórcę, nie wiem, czy on się nazywa Jahwe, Bóg, czy jakoś inaczej. Mogą się tutaj moi wierzący znajomi poobrażać. Ja twierdzę, że do bycia dobrym człowiekiem nie trzeba być dobrym katolikiem. Staram się żyć godnie. No i co ta nasza wiara tutaj, <clears throat> jakie schematy nam wtłacza do głowy? Cokolwiek by się nie działo za życia doczesnego, to im będziesz miał ciężej i sobie będziesz radził, tym lepiej będziesz miał, dostąpisz zaszczytu pójścia do nieba. No i tak sobie żyjemy, tak? Srają nam na głowę, to się cieszymy, że maseczkę mamy. Sikają nam na twarz, to się cieszymy, że deszcz pada. Bo dostąpimy raju, zaszczytu, bo Bóg nas przyjmie. O ile oczywiście gdzieś w międzyczasie nie pierdolniemy jakiegoś skwara, tak? Jak tylko coś nie tak pójdzie, no to wieczne potępienie, a co najmniej czyściec. Kurwa, my tu czyściec w tym kraju to mamy za życia. No więc sobie tak żyjemy na tym łespadole. Co by się nie działo, nie ma jakiejś większej refleksji, tak mi się wydaje. Mam tam garstkę znajomych, która gdzieś coś ogarnia. Ludzie się budzą z przerażeniem, mówią, kurwa, no faktycznie. Och, dobra, trochę się znowu rozgadałem, trochę znowu odszedłem od tematu głównego. Ja to zawsze jak zaczynam mówić, to zaczynam płynąć.
Będę powoli kończył, żeby was nie zanudzać. Następnym razem postaram się trochę więcej powiedzieć o takich tematach, które mnie bliżej interesują, czyli o tematyce właśnie 5G, o tematyce Holokaustu szczepionkowego i tego, jaką rolę w tym wszystkim gra ten cały COVID, srowid, że dąży to wszystko w prostej linii do przymusu totalnego szczepień i będą nam wszczepiać w tych ich szczepionkach gówno, Bóg wie co, jakieś nanocząsteczki, wszystko. Mogą nam zrobić dosłownie wszystko, a większość z was nawet nie mrugnie brewką, żeby się nad tym zastanowić, bo usłyszycie, że wróci pandemia, wróci epidemia, że wszyscy umrzecie na odrę <laughs> albo na inne takie i dacie sobie wszczyknąć i swoim dzieciom dosłownie wszystko. Bez chwili refleksji. To jest przerażające. Naprawdę to jest przerażające. Kończąc trochę optymistycznie, mam nadzieję, życzę wam wszystkim pomimo to zdrowych, pogodnych, wesołych świąt. Nie dajcie się zwariować. Teraz bardzo ważne to, co powiem. Życzę to każdemu, niezależnie od waszej wiary, wyznań, przekonań. Możesz sobie być muzułmaninem, wyznawcą Boga Makarona, czy kim tamkolwiek chcesz. Póki żyjesz godnie, póki nie krzywdzisz drugiego człowieka, póki nie wchodzisz z butami do mojego życia, szanuję cię i no i tyle. Zdrowia wam wszystkim życzę. A tutaj jeszcze mam taką specjalną jakby dedykację na koniec dla wszystkich służb mundurowych. Dziękuję policjantom z mojej okolicy, gdzie mieszkam. Okolice Radzionkowa, Bytomia. Jak na razie, mam nadzieję, że to się nie zmieni. Widzę, że chyba na tyle wasi możnowładcy, którzy wami kierują, są na tyle rozsądni, że nie wprowadzacie u nas terroru. Nie muszę się bać, wychodząc do sklepu, że mi będziecie do siatek zaglądać. No mówię, mam nadzieję, że to się nie zmieni. Wiem, że dużo z was jest normalnymi, fajnymi ludźmi. Mam sporo znajomych w policji. Też może kiedyś opowiem, jaki ja epizod z policją miałem, bo tak, owszem, kiedyś służyłem trochę. To był temat taki dość mroczny w moim życiu, ale też o policji co nieco wiem, ale to nie temat na tą rozmowę. Dziękuję wam serdecznie za to, jacy jesteście. Mam nadzieję, że nie dacie się zwariować. Pamiętajcie, że zdrowy rozsądek trzeba zachowywać, bo w tej chwili możecie się czuć ważni, tak? Macie swoją legitymację, odznakę, jakąś broń, jakiś gaz i być może myślicie, że że jesteście bardzo ważni i owszem, wasza praca jest ważna. O, właśnie jedzie pan policjant na motorze. Wasza praca jest bardzo ważna, ale to też nie jest praca, która ma polegać na tym, żebyście normalnych ludzi terroryzowali, tak? Miejmy trochę umiaru w tym wszystkim. Potrafmy się zachować, potrafmy po prostu zwyczajnie po ludzku myśleć, tak? Ja wiem, że macie rozkazy, ja wiem, że też jesteście skołowani, dużo z was nie wie, w co ma wierzyć, dużo z was się boi, tak? Jak wam mówią, że wasi koledzy zachorowali na korona, jak wrzucają w te statystyki zgonów wszystko dosłownie do jednego wora, możecie się bać, ale pamiętajcie, jesteście ludźmi. Poszliście do policji, ja w to głęboko wierzę. Mam paru znajomych, którzy poszli do policji z myślą o służeniu narodowi, chcąc pomagać ludziom. Więc nie zapominajcie, po co tam poszliście. A naprawdę to się bardzo pozytywnie na was odbije. Bardzo, bardzo pozytywnie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. No i do usłyszenia.